Hmm. I was chilling right around my way. twenty-first East Side.
O koniowale, to nasza willa, zatrzym to B M W M pięć. Ale zajebiście to zapakowali w tym Lidlu. Chodźmy do naszej rochalni to gówno zanieść, tylko nie potknij się o mój wibrator analny z końcówką do penetrowania żołądka z Tesco. Postaw to to korwiszonie zrobiony w roskim bordelu. Wyciągnę mój nożyk do ściągania napletka, który kupiłem w Castoramie w promocji. Odwinę to z tej strajtaśmy. A ty pedałko z agencji przynieś nogi. Chcę oglądać twoje nogi, nogi, nogi. Ten kij jest za mały do mojej dopci, ale do grania w bilarda bilami, a nie jądrami wystarczy. Włożę ten pachnący papier do dopy velvet do kominka, w którym otknął w gwiazdkę Mikołaj z naszymi dmochanymi cyckami. Nie baw się tymi kijami, bo rozjebiesz korwa mać skorwielo z Allegroje, to są bile. Korwa jądrami nie będziemy grać tak jak ty. Nie pogop, chyba że ci wory rozkroję i zagramy po twojemu. Ja zapalę kominek tylko żeby Mikołaj co trzepał reniferom się nie zapalił od tych zapałek z Praktikera. Przewrócimy to na drugą stronę, a, a już rozjebałeś, ciebie robili chyba pilotem od telewizora Watson. Tak tego nie naprawisz, Alfonsie zajebany. Chyba styknie. Wyciągaj jądra, ee, to znaczy bile. I korwa rozjebałeś, ty się nadajesz do orania pola grabkami. Ja pierdolę, w beczce to ty kisiłeś swojego mini ogóreczka na przystawkę do obiadu, to trzeba podeprzeć kaczorami Donaldami i roskimi gazetkami porno. W końcu możemy zagrać w naszego bilarda z plastiko, który imituje drewno. Jesus korwa, ja pierdolę, tyloma bilami to można się bawić w analne gry dziadka Stefanka. One są piękne, większe niż murzyńskie napochnięte jądra. Co masz w tej skrzynce od Antałow z promocji z Biedronki? Korwa, ty zawsze musisz na wszystko wskakiwać, jak zawodowa korwa z gąbek? Ja pierdolę, chyba murzyńscy emigranci, którzy rozjechali ci do pecie tak oczyli grać. Założę moją prezerwatywę na końcówkę tego kija, żeby się bile nie rozmnożyły. Już coś szklanego rozjebałem, chyba mnie jebie dzisiaj, ja to wszystko pozaklejam na wszelki wypadek i będzie się grało jak spyty strzelił.
Tak możesz cipkę swojej babci pieścić, ja ci pokażę, jak grają zawodowi szambiarze. I rozjebałeś mojego soniacza dwieście cali Full H D. Korwa masz dzisiaj rozgrzać sobie odbyt przed rochańskiem, wyżyję się moim dorobionym za pomocą marchewki z warzywniaka od pani Stasi chojem na twoim kamciastym dopsko. Ale teraz to pierdolę, idziemy grać, bo szykuję się na paraolimpiadę. Tak się bawiłeś z krowami w oborze, ty korwa to nie krowie cycki pizdosiorbie. I poszło, rozjebałeś bezcenny żyrandol wietnamskiej dynastii Mominkow. Nie płacz pedale, idę po moją kazachstańską drabinę. Teraz czerwona czapeczka, złota rączka to naprawi i będzie działać jak chińskie zabawki napędzane sznurkami od presy. Zostaw mój analny parasol korwa moherze, teraz tą drabinę można jedynie użyć do posowania zapchlonych kotów. A jednak parasol nadaje się nie tylko do osuwania digidongów, ale i do naprawy wrochanych żyrandoli. Wkręciłem żarówkę firmy Oiscam i ciekawe czy chociaż się zapali. Ty jesteś jak japońskie dziwki, można cię opierdalać i oczyć, a i tak będziesz się jebał jak kawał gówna z oczyszczalni w Karolewie. Niech cię królestwo ryzyka z filią w Toruniu pochłonie. Weź tą drocianą nakładkę na lepszy poślizg od wibratora, bo ci wyjebie jak Andrzej Golonka. Ty myślałeś, że ja się nabiorę na te sztoczki z poradnika dla nastolatek pracujących i myślałeś, że jak się nachylisz to ci wsadzę mojego papierowego pytonga? Korwa to są frajerwerki na Sylwestra, a nie bile jak twoje bile. Teraz nam zostały dwie oblane szatańską spuścizną bile. Korwa mać do choja Wacława, chyba Copperfield zaczarował ten stoł do Gailarda z Praktikera. Zadzwoń po Dumbledora z Harry'ego Pottera, to nam pomoże zdjąć ten czar ochania bil. Gramy jak korwa imigranci z kraju kwitnącego jabola. Korwa uważaj z tą skrzynką, bo nam butelek od Antała nie przyjmą na skop. I teraz baseball ala amerykańskie salcesony ze stanu Kotaska.
Nie korwa nie, a wleciało do mojego sedeso, który otrzymałem od oni jako dar dla zjebów z downem dziesiątego stopnia. Idź po Tadzia Norka z miodowych lat, dasz mu apertiva i ci wyciągnie w godzinach pracy tą bilę jak sztańsko-morzyńskie gile. Korwa jabłkami to można sobie omilać wieczory z babcią Stasią z podrywaczy korwa zjebie genetyczny zrobiony anteną od cyfrowego Polsatu, na którym leciały reklamy nowego kaczora Donalda z zabawką do penetracji cipki. I teraz coś wymyślę a a a choj z tym stołem do analarda pedałko z bordelu na telefon. Teraz mamy profesjonalne niczym paint do obróbki profesjonalnej grafiki przyrządy do kręgli.